Dzień dobry, rozpoczynamy audycję szóstą i tym razem może uda się zakończyć tę analizę tekstu Konstytucji pod kątem tej partyjności. Na zakończenie poprzedniej audycji użyłem sformułowania działalność przestępcza, zapewne bulwersującą po niektórych. No bo przestępczość rozumiemy wszyscy jednoznacznie. Tyle, że mamy jej różne odmiany. Jeśli coś jest zakazane w Konstytucji, to naruszanie jej jako ustaleń bezwzględnie obowiązujących jest rażącym naruszeniem prawa. No więc jest to odmiana przestępstwa, czy nie jest? Pytanie retoryczne. Dyskusja w wypadku opisanym poprzednio przeze mnie może jedynie dotyczyć, czy moje sformułowanie wynika jednoznacznie z konstytucyjnej treści. Wynika, bo jeśli ktoś wbrew konstytucji zawłaszcza sobie całą władzę, to stosuje właśnie zakazany totalitaryzm. Jeśli dodatkowo uniemożliwia podjęcie działań zapobiegających temu, mowa o wyłącznie partyjnym przedstawicielstwie, to stosuje totalitaryzm. I co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Tak nazwaliśmy przecież system funkcjonujący w PRL-u. Totalitaryzm. Popatrzmy na język, jakiego partie używają w tym względzie. Mianowicie wołają: przecież co 4 lata macie wybór. Zapytajmy uprzejmie, jaki? No, pomiędzy partiami. Możecie rozliczyć tych, co rządzili. I co? Wybrać kolejnych wyłącznie partyjnych? A jakich? Ano kacyk partyjny ustawi nam listę kolesiów. Zapytam ironicznie, równych wobec prawa choćby partyjnego? Ależ skąd? Lista będzie ustawiona przez kacyka na lepszych, bliższych mu, wierniejszych i praktykantów do funkcji szabelek. Absolutnie niealfabetycznie. Prawnie klasyczny przykład przedstawienia kandydatów do wyboru według dyskryminującej zasady wyłącznie interesu partyjnego. A przecież kacyk przedstawia listę mówiąc: partia przedstawia wam narodzie listę wybranych wszystkich najlepszych, a my, wyborcy, mamy postawić krzyżyk przy jakimś nazwisku. Do Sejmu wejdą i tak przede wszystkim ci najlepsi z najlepszych według oceny kacyka, a nie życzeń wyborców. Ponownie zapytajmy, jaki mamy wybór kogoś, do kogo mamy zaufanie? Czy wśród milionów obywateli tylko partyjni nadają się na przedstawicieli? Dokładnie tak samo jak w totalitarnym PRL-u? Usłyszymy w odpowiedzi, ależ skąd? Przecież wyborcy też mogą tworzyć komitety wyborcze. I znów ten język. Partyjniacy i wyborcy. Dwie różne grupy obywateli. Ale jak wyborcy mogą tworzyć sobie komitety wyborcze? Za chwilę.
Przypomnijmy tu artykuł 60. Obywatele polscy korzystający z pełni praw publicznych mają prawo dostępu do służby publicznej na jednakowych zasadach. Pytanie do kacyków. Czy panowie czytają czasami tekst Konstytucji? I do tych rozważań jeszcze sprawa realnego przedstawicielstwa. Oto Konstytucja nie przewiduje możliwości odwołania przedstawiciela przez jego wyborców. Zatem możemy sobie porozliczać co 4 lata i ewentualnie wówczas nie postawić przy takim nazwisku krzyżyka. Tylko jeśli kacyk go ustawi na odpowiednim miejscu na liście, to nasz pogląd nie ma najmniejszego znaczenia. I żeby sprawa była jasna, mamy artykuł 104. Posłowie są przedstawicielami narodu, nie wiążą ich instrukcje wyborców. Zatem rozumując logicznie, za co moglibyśmy odwoływać pana posła? Jak nie musi nas słuchać, to jak z niektórymi adwokatami. My ich zatrudniamy, oni prowadzą sprawę jak chcą i wystawiają nam potem rachunek za usługę przedstawicielską. Już dla żartu zacytujmy sobie ciąg dalszy tego artykułu. Mianowicie posłowie po uzyskaniu mandatu składają ślubowanie. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. A odpowiedzialność za swoją działalność, czyli załóżmy za sprzeniewierzenie się ślubowaniu, łącznie aż o zgrozo, nawet z pozbawieniem mandatu, może orzec jedynie Trybunał Stanu, czyli partyjni kolesie. I tu dotykamy sprawy immunitetu, czyli swoistej bezkarności. Artykuł 105. Poseł nie może być pociągnięty do odpowiedzialności za swoją działalność wchodzącą w zakres sprawowania mandatu poselskiego, ani w czasie jego trwania, ani po jego wygaśnięciu. Za taką działalność poseł odpowiada wyłącznie przed Sejmem, a w przypadku naruszenia praw osób trzecich może być pociągnięty do odpowiedzialności sądowej tylko za zgodą Sejmu. To, że nasi posłowie wszelkie naruszenia porządku podciągają bez żadnych skrupułów pod sytuację w czasie wykonywania obowiązków poselskich, to wiemy i obserwujemy bieżąco. Coś, co określano mianem oficerskiego honoru, czy w ogóle honorowej postawy, jest temu towarzystwu obce.
Karają się jedynie pomiędzy sobą karami naruszenia interesu partyjnego. Dobre chociaż i to. Tyle, że honor dotyczy morale, a honor partyjny lojalności przy korycie. I dalej ten artykuł 105. Od dnia ogłoszenia wyniku wyborów do dnia wygaśnięcia mandatu poseł nie może być pociągnięty bez zgody Sejmu do odpowiedzialności karnej. Postępowanie karne wszczęte wobec osoby przed dniem wyboru jej na posła ulega na żądanie Sejmu zawieszeniu do czasu wygaśnięcia mandatu. W takim przypadku ulega również zawieszeniu na ten czas bieg przedawnienia w postępowaniu karnym. Poseł może wyrazić zgodę na pociągnięcie go do odpowiedzialności karnej. Szczegółowe zasady pociągania posłów do odpowiedzialności karnej oraz tryb postępowania określa ustawa. Czytając ten artykuł można zadawać sobie bez końca pytanie, jak to jest możliwe, że ktoś przedstawiony nam jako kandydat i odkrzyżykowany przez wyborców jako ich oczywiście jedynie najporządniejszy spośród porządnych przedstawiciel, nie podlegał prawu karnemu? Był chroniony jako nietykalny? Ba, nawet może wyrażać lub nie zgodę na pociągnięcie go do odpowiedzialności. Może pełniąc przez kilka kadencji funkcję nie zawracać sobie głowy jakąś tam karną sprawą. Po kilku kadencjach można postarać się o przedawnienie. O tym, jak Sejm udziela zgody na sądzenie kolesiów i pozbawianie ich immunitetu, to mieliśmy już szereg przykładów. Wyborca może zadać sobie jedynie pytanie, jak to możliwe, żeby przestępca nie został natychmiast usunięty, nie poniósł konsekwencji pełniąc zaszczytną funkcję przedstawiciela narodu? Jaki zatem jest ten naród, jeśli przestępcy stanowią mu prawa? Mieliśmy niedawno przykład z posłem Hoffmanem, który popełnił przestępstwo skarbowe, nie płacąc podatku. Pomijając fakt, że kto jak kto, ale poseł powinien działać zgodnie z prawem, on wykazał się rzekomą niewiedzą prawniczą. A podobno nikt nie może tłumaczyć się nieznajomością prawa. I co? Partyjnie honorowo ustąpił, ale nie z mandatu poselskiego. Sąd stwierdził tylko wykroczenie, pozwolił na spłacenie zaległości, a bohater wrócił od razu na ekran. Pomyślmy w tym momencie o dziesiątkach Polaków ściganych, tępionych jak zbrodniarze, za niezapłacenie złotówki podatku czy innego zobowiązania. I oto w artykule 107. Poseł nie może osiągać korzyści z majątku Skarbu Państwa lub samorządu terytorialnego ani nabywać tego majątku. Za naruszenie zakazów może być pociągnięty do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu, który orzeka w przedmiocie pozbawienia mandatu.
To wszystko, co dzisiaj przedstawiłem, to jawne totalitarne działania partii, zawłaszczenie konstytucji, czyli jak określiłem, bezkarna działalność przestępcza. Na początku naszych spotkań wspomniałem o głosach potępiających nasz system polityczny. Użyłem określenia, że jest ogólnie prawidłowo sformułowany. Ale jeśli jest realizowany w formie systemu totalitarnego, to na pewno nie do przyjęcia. Zatem do natychmiastowego i bezwzględnego skorygowania. Dziękuję i do usłyszenia.